Szanowni Państwo, a teraz w naszym studio kolejny gość. No i tak strasznie trochę nam się zrobi za sprawą zainteresowań naszego gościa. Gościmy pana Zbigniewa Woźniaka, który jest autorem książki, o której za chwilę porozmawiamy. Oto i książka, którą zdobyć będzie można niebawem. Oko zła się nazywa. Tytuł frapujący, historia również niezwykła, ale to nie wszystko, bo nasz gość ma wiele pomysłów na życie i na to, jak tu sobie czas organizować. Postanowił otworzyć, powołać do życia pierwsze w Polsce Muzeum Horroru, które powstało i, i ma się dobrze w Wojnowicach koło Raciborza, w zabytkowych wnętrzach pałacu, ale to nie wszystko, bo pan ma znacznie więcej pomysłów na życie. Jakie to jeszcze pomysły przeplatające się wzajemnie i koegzystujące ze sobą?
No tak, już jestem niespokojny człowiek. Obok normalnej działalności biznesowej, no, z której trzeba żyć w końcu, no to zajmuję się tym Muzeum Horroru, zajmuję się renowacją tego pięknego pałacu, w którym mam przyjemność mieszkać już kilka lat. No poza tym y, działalnością charytatywną się zajmuję. No tudzież organizujemy wszelakie imprezy, wesołe i smutne, od weselnych po, po stypy. No mamy co robić.
Jest mnóstwo zajęć, zdecydowanie tak, ale postanowił pan też zająć się pisaniem książek. To jest pierwsza pana książka, tak?
Tak, to jest moja pierwsza książka.
Pierwsza książka. Skąd pomysł, żeby w ogóle powstała książka, żeby pojawiły się tutaj cztery niezależne od siebie opowiadania? Skąd taka potrzeba?
Znaczy, temat jest szeroki. Dlaczego ludzie w ogóle piszą książki?
Mhm.
No jedno jest pewne, na pewno nie dla pieniędzy, bo jeżeli nie ma się na nazwisko, powiedzmy, w tym kraju Danuta Wałęsowa, czy, czy powiedzmy pani Grochola, czy pan Sławomir Koper, to nie da się z tego wyżyć na pewno.
Mhm.
Czyli muszą być jakieś inne powody. A ten inny powód, no coś człowiekowi musi grać w tej duszy. Ja akurat mam życie ciekawe, ponieważ bardzo wielu ludzi przyjeżdża do nas i ludzie, co prawda żyją w dwudziestym pierwszym wieku, ale mentalnie tkwią w mroczach, w mrokach średniowiecza, ciągle pytają, czy to straszy, jak bardzo straszy, <laughs> dlaczego albo dlaczego nie straszy. No i to mnie bardzo zainspirowało, że ludzie pewne rzeczy podejrzewają, o innych marzą, innych się boją i sobie myślę, yy, napiszę książkę, a to od dawna się już nosiłem z takim zamiarem, bo, bo ja piszę takie opowiadanka na tematy historyczne, które są jednocześnie promocją tego obiektu. Myślę, że napiszę książkę taką, żeby nie było wiadomo, co tu jest prawdą, a co fikcją. I nawet ludzie, którzy mnie dobrze znają, nawet przyjaciele, mówią, kurczę, zabiłeś nam ćwieka, co tu jest rzeczywiście na fakcie, a co już jest czystą fantazją. A ja tam nie rozgaduję się na ten temat.
Ale fakty są, jak rozumiem, prawda? W tych historiach.
No, w czymś to jest osadzone, w pewnych wnętrzach, w pewnych, powiedzmy, yy, sytuacjach, realiach, tak?
Mhm. Realiach. Mhm.
Ale do końca nie wiadomo, jak to z tymi nieboszczykami było.
Czy to jest tak, że wnioskuje pan na podstawie muzeum i tej książki, że my się lubimy bać? Chyba tak.
Yy, bardzo lubimy się bać, ludzie wręcz kochają się bać, czegoś ludziom brakuje, no bo może w toku ewolucji przyzwyczaili się do tego, że się czegoś boją, no i tak im zostało. No a najlepiej się bać czegoś nierzeczywistego, no bo jeśli się boimy pewnych niedobrych instytucji, to jest niefajnie, no komornika się boimy, to jest niefajnie, ale jeśli idziemy do Muzeum Horroru i no rzeczywiście się boimy, ale to jest taki pozytywny stres.
No tak. <laughs>
Ludzie zwykle wychodzą, z, jeśli już o własnych siłach, to wychodzą uśmiechnięci z Muzeum Horroru.
A zdarza się, przepraszam, że nie wychodzą o własnych siłach? Trzeba wynosić petentów?
No, żartuję. Mamy tam oczywiście takie statystyki najcięższych przypadków, tych, którzy tylko uciekli, no niektórzy się tam posikali lub gorzej jeszcze.
<laughs>
No, nawet wymyśliłem taki syndrom N N G, czyli y, syndrom napadowego, nieokiełznanego gadulstwa.
O proszę.
Niektórzy reagują nerwicowo, zaczynają gadać, no ale generalnie jest fajnie. No, no, jedna pani niemal urodziła, ale mówi, proszę, bo jak wchodziła, mówię, czy jest pani pewna? Proszę pana, nie ma problemu, jestem, to jest dzisiaj mój termin, <laughs> więc nie ma sprawy. No tak.
Powołując do życia to miejsce, jeśli mogę jeszcze o to podpytać troszeczkę, pan się czymś bardzo inspirował? To były też jakaś, jakieś pana takie pasje gdzieś głęboko zakorzenione? Jakie były powody?
Znaczy powiem, że nie. To raczej ci ludzie, którzy ciągle mnie pytali, czy straszy, czy na pewno straszy, jak bardzo straszy, oni mnie do tego zainspirowali. Sam nie przepadam za, za horrorami. No tak, wymyśliłem taki sposób na promocję, ponieważ domów przyjęć w pałacach jest mnóstwo w tym kraju, różnych fitnessów, spa i wellnessów jest bardzo wiele.
Mhm.
Natomiast Muzeum Horroru jest jedno jedyne i dzięki niemu ludzie przyjeżdżają naprawdę z szerokich okolic. No taki sobie wymyśliłem sposób na życie, który bardzo współgra akurat z tymi wnętrzami.
Drodzy Państwo, ja jednak będę panu Zbyszkowi wiercić dziurę w brzuchu i Państwo posłuchacie muzyki, a ja w tym czasie spróbuję się dowiedzieć, czy tam w końcu straszy, czy nie straszy, jak to jest, dobrze? Za chwilę się spotykamy, będziemy <laughs> kontynuować naszą rozmowę. Oko zła to książka, którą Państwo możecie dziś zdobyć w naszym programie. Autor tejże książki na naszej kanapie, pan Zbigniew Woźniak. No i tak, może zanim wrócimy do rozmowy, to od razu informacja, na którą czekają nasi widzowie. Szanowni Państwo, prosimy o telefon w sprawie książki. Jeśli ktoś z Was chciałby sięgnąć po tę pozycję, to bardzo proszę teraz się zgłosić do nas telefonicznie. Informacja odnośnie numeru za chwileczkę na belce graficznie widoczna będzie. I pytanie, jak naprawdę nazywał się Dracula, albo inaczej, jak naprawdę nazywał się pierwowzór Drakuli, Drakuli, istniejący w rzeczywistości człowiek, na bazie którego życiowej historii powstała książka, a następnie ekranizacja. Kim był Dracula? Proszę nam napisać, przepraszam, proszę zadzwonić z tą informacją, <laughs> nam tę informację przekazać, a my teraz przenosimy się na stronę czterdziestą szóstą, tak, panie Zbyszku, będziemy czytać?
No najokropniejszy fragment, bym powiedział.
Możemy?
<clears throat> A to ja mam, że...
To nie, nie?
Nie, nie, to ja nie, <laughs> ja tylko napisałem i zostańmy przy tym.
No tak, no pan. <laughs>
W każdym razie to akurat jest jedno z czterech opowiadanek, które dotyczy takich zadawnionych rachunków jeszcze z czasu drugiej wojny światowej.
Okej. Mhm.
Wiadomo, że Niemcy uciekając chowali różne rzeczy, prawda, na, na lepsze czasy, kiedy będą mogli wskrzesić Rzeszę już jako czwartą. W najczarniejszych snach nie przypuszczali, że stracą to terytorium. No więc chowali tutaj. No i skoro chowali, to może się zdarzyć, że się ich potomkowie zjawią, żeby coś szukać albo tylko odebrać. Mogą odebrać po dobroci, a mogą próbować nie po dobroci. No i o tym między innymi jest akurat to opowiadanko, no, w którym mamy tu troszkę soczystych opisów i <laughs> no, ja uważam, że jest ciekawe. Powiem tak, specjalnie z okazji tego programu yy, przeczytałem jeszcze raz tę książkę trzy dni temu, no i powiem, że nie zawiodłem się, nie zawiodłem się, bo muszę powiedzieć, że ją napisałem w szybkim tempie w grudniu zeszłego roku, tak przed świętami Bożego Narodzenia akurat. I zawsze jak mnie pytają, dlaczego popełniłem tę książkę, to mówię, no cóż, yy, okres przedświąteczny to jest trudny czas w domu. Kobiety są jakieś takie podenerwowane, mężczyzna czuje się zbędny w tej sytuacji, kobiety ciągle czegoś chcą, no bo myślą, że będzie pewnie stu gości i będzie jadło, <laughs> jakieś zaległości, prawda, realizowało. Nie. No nawet to nazywam zespół napięcia przedświątecznego u kobiet. No nie pogada, to tak jak z terrorystą. No więc się schowałem w gabinecie, coś tam, żona przychodzi, piszę, czyli pracuję, czyli nie marnotrawię czasu, jest dobrze. No to tak mi minęły minione święta, no i to jest efekt. No ostatnie święta miałem szczęście, to jakaś grypa mnie złapała, więc <laughs> też mnie...
<laughs> No ładnie. Od razu powinnam zapytać, czy pan popełnił kolejną książkę teraz w okresie przygotowań wielkanocnych?
Nie, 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 nie.
Nie, nie.
Nie, byłem chory, mam alibi.
A, ale jest to ciekawy pomysł dla naszych widzów. Proszę bardzo, zestresowani panowie, jeśli wasze małżonki zachowują się tak jak e, podobno się zachowujemy, drogie panie, przed świętami, to <laughs> zawsze można napisać jakąś książkę.
No ale trzeba pochwalić, efekty są cudowne potem.
No właśnie, dobrze, że pan o tym wspomniał. Pani Ilona przy telefonie z odpowiedzią. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy bardzo serdecznie. Pytaliśmy o Drakulę, tego prawdziwego. Któż to taki był?
Więc nazywał się Vlad Palownik.
Vlad Palownik.
No i gdzie szefował?
I gdzie szefował?
A gdzie szefował? Gdzie szefował?
To na razie ma pani pół książki tylko.
Gdzie szefował?
Narada rodzinna trwa.
Gdzie szefował? Gdzie był?
No to tak już przy okazji, oczywiście, wie pani, to dodatkowe pytanie, na które odpowiedzi, myślę, podawać nie musimy, ale tam ktoś słusznie podpowiada, małżonek podpowiada w Transylwanii.
W Transylwanii. No, w Transylwanii.
Oczywiście, zgadza się. Pozdrawiamy państwa gorąco. Książka pana Zbyszka Woźniaka trafi w państwa ręce. No cóż, dziękujemy bardzo za tą uroczą historię.
Życzymy powodzenia w przyszłości. A propos kolejnych lektur ciekawych, które być może powstaną niebawem.
No mam zasadę, nigdy nie mów nigdy.
Zdecydowanie tak.
Święta przecież będą następowały kolejne.
Zdecydowanie. Bardzo pięknie dziękujemy. Naszym gościem był pan Zbyszek Woźniak, autor książki Oko zła, którą dziś w programie Państwu gorąco polecamy.